Witam serdecznie po długiej przerwie. Wracam do Was z kolejnym Q and A. Były pewne komplikacje, żeby to nagrać, ale wszystko skończyło się git. Yy, dziękuję Wam za mnóstwo pytań, które zadaliście na moim Instagramie. Z racji tego musiałem rozdzielić filmik na dwa osobne. Pierwszy będzie ten związany bardziej z rzeczami prywatnymi, a drugi z kolei będzie typowo o mojej drużynie, czyli Wiśle Kraków. Także lecimy. Jak długo, ile gram w C S G O? Jeśli chodzi o samo C S G O, no to oczywiście gram od początku, czyli od pierwszej tam bety. Yy, bo tak naprawdę zacząłem grać w C S A jeden pięć w dwa tysiące czwartym roku, więc już można powiedzieć, że gram szesnaście lat. Oczywiście nie traktowałem kiedyś tego tak poważnie. Yy, no jeśli chodzi o teraz, to gram po prostu z moją drużyną około ośmiu do dziesięciu godzin na dzień poświęcam. Weekendy robię sobie przeważnie wolne, więc tak to wygląda. Na jakim grasz sprzęcie, jak wygląda Twoje stanowisko? Moje stanowisko możecie zobaczyć, yy, na moim Instagramie, tam wrzuciłem ostatnio zdjęcie, jak to wygląda. Jak chcecie, to też mogę nagrać osobny filmik na ten temat. Jeśli chodzi o sprzęt, to wszystko jest napisane na moim Twitchu. Nie będę tutaj wymieniał, bo za długo by to trwało, także zapraszam, link tutaj Wam się wyświetli gdzieś. Jak rozpoczęła się Twoja przygoda z profesjonalnym graniem? No z tym profesjonalnym graniem to było bardzo różnie, bo nigdy nie traktowałem tego w taki sposób, że będę na tym zarabiał i będzie to moja normalna praca. Tym bardziej, że w C S jeden sześć już w dwa tysiące ósmym roku gdzieś tam można powiedzieć byłem w czołówce Polski, jeździłem na większe turnieje. Yy, ale no dopiero w C S G O wszystko to jakoś poszło do góry, zaczęły pojawiać się poważne turnieje, pieniądze. I no tutaj tak naprawdę muszę podziękować Innocentowi, który wciągnął mnie do drużyny Dobry Gaming, gdzie później jako E S C dostaliśmy się na pierwszego majora. Kiedyś tak naprawdę też było ciężej się wybić niż teraz. Teraz są też różne ligi właśnie typu F P L, P G S, gdzie ludzie cię tam może zauważą. A kiedyś trzeba było po prostu bardziej łapać się, można powiedzieć, znajomych, więc tak to wyglądało. Czy zobaczymy jeszcze adwokacik w akcji? No na pewno tego nie wykluczam, na razie skupiam się na mojej drużynie, ale tak jak mówiłem, adwokacik gdzieś tam na zawsze zostanie i no jest możliwość, że kiedyś wróci, na razie ciężko powiedzieć. Czas pokaże. Mój najlepszy turniej, wspomnienia, drużyna i okres w karierze. Oj, zacznę może od turnieju. To tak naprawdę ciężko mi wybrać jeden turniej. Jeśli chodzi o wynik, to na pewno będą to, yy, dwa razy W E S K oraz Mistrzostwa Świata w dwa tysiące piętnastym roku jako Polska. No ale tak naprawdę każdy turniej ma coś sobie, nawet gdy się przegrywało, to na-, nabywało się jakieś doświadczenia, no i też z każdego turnieju są jakieś super wspomnienia, bo zawsze się jeździło w fajnej ekipie. Jeśli chodzi o wspomnienia, to mam dużo fajnych wspomnień, y, lepszych, gorszych, ale tutaj nie będę za bardzo <laughs> opowiadał, bo bym musiał chyba kolejne odcinki nagrywać, żeby opowiadać wam jakieś ciekawe wspomnienia. Także tak jak mówię, tutaj dużo turniejów było, które zapadły w pamięć. Drużyna i okres w karierze to wydaje mi się, że czasy teamu Kinguin, bo wtedy jednak najwięcej osiągaliśmy, była też super forma indywidualna.
Pokonaliśmy jako pierwsi Virtus Pro w Polsce. No i tam mieliśmy całkiem fajne wyniki. Byliśmy cały czas tam w rankingu gdzieś top dwadzieścia, top trzydzieści świata, więc wydaje mi się, że chyba tak to właśnie było. Jaka była najbardziej bolesna porażka, najlepszy mecz i najdziwniejszy w karierze gracza? Bolesna porażka to wydaje mi się, że ostatni finał W E S C z Windigo, ponieważ byliśmy o tyle, żeby wygrać cały turniej. Niestety jakieś tam małe rzeczy <laughs> zaważyły, że przegraliśmy, więc wydaje mi się, że to było takie bolesne, bo już nie chodzi też o duże pieniądze, ale tak naprawdę o jakiś, można powiedzieć, wielki tytuł, bo zawsze w tych finałach przegrywałem w swojej karierze. Najlepszy mecz to chyba mecz na Virtus Pro, gdzie właśnie pierwszy raz ich pokonaliśmy na lanie. To było też W E S C, ale rok wcześniej. Yy, a jeśli chodzi o jakiś tam indywidualny mecz, to sporo miałem jakichś dobrych spotkań. W pamięci mam mecz na Godsent na S L T V, yy, bo zrobiłem tam no, fajne rzeczy, także jeśli miałbym powiedzieć jeden taki mecz, no to ten. Jeśli chodzi o najdziwniejszy mecz, to jakoś nic mi nie przychodzi do głowy. Pełno tych spotkań miałem w życiu i pewnie zdarzały się jakieś dziwne rzeczy, ale ciężko mi teraz powiedzieć. Także nie wiem. Jakbym mógł zmienić wynik jednego spotkania, to jaki by to był? No to zdecydowanie byłby to finał W E S C, ale nie ten na Windigo, tylko dwa lata wcześniej właśnie na Envy, gdzie też przegraliśmy w finale. No i dlaczego akurat ten mecz? Bo tu już nie będę ukrywał, chodzi o pieniądze. Akurat wtedy była pula nagród dużo większa i po prostu byśmy zgarnęli dwa razy więcej pieniędzy. No, a nie miałem nigdy takiego meczu, że na przykład dzieliło mnie od Majora czy coś, więc dlatego wybiorę po prostu typowo ten mecz. W której drużynie była najlepsza atmosfera? Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że w każdej drużynie, w której byłem, była fajna atmosfera. Też mam wrażenie, że w jakiś sposób ja tam napędzam atmosferę w drużynce, więc ciężko mi wymienić jedną drużynę, więc tak naprawdę wszędzie było super. I teraz w Wiśle, i wcześniej w Ago, i w Kinguin, i w Adwokaciku oczywiście. Naprawdę. Czy miałem propozycję od zagranicznej drużyny? No przyznam szczerze, że miałem taką jedną konkretną ofertę i było to, gdy siedziałem na ławce w Kinguin. Dostałem ją konkretnie od Aciliona, który teraz gra w Mad Lions, a wcześniej grał właśnie w tej drużynie w Alliance. Nie pamiętam, jaki oni tam skład mieli, czy w ogóle się tak nazywali, ale wiem, że tam grali ci gracze typu Espiranto, nie wiem, czy grał już Hunter Nexa, czy jacyś inni zawodnicy, ale no ta drużyna się tam wtedy tworzyła. A wcześniej jeszcze była tam jakaś opcja jechać do Stanów w ogóle z Innocentem, bo tam Innocent mi coś mówił chyba do Luminosity, ale to jakieś tam dawne czasy, także już nawet nie pamiętam. No i w zasadzie to tyle, ale ja tam nigdy nie rozważałem grania za granicą, także tak to wyglądało. Gdzie chciałbyś zagrać?
Aktualnie jestem bardzo zadowolony z tego, gdzie gram i z kim gram, także nie mam jakiegoś tam marzenia, żeby iść gdzieś dalej. Yy, Kariera tak się potoczyła, że tu jestem, mogę budować swoją drużynę, więc jestem z tego bardzo zadowolony. Co sądzę o polskiej scenie? No to jest też pytanie, o którym mógłbym nagrywać dwadzieścia minut, więc w skrócie yy, powiem, że po prostu no jest na razie kiepsko. Drużyny cały czas się, można powiedzieć, formują, budują, co chwilę są zmiany. Nie ma drużyny, która by gdzieś tam odskakiwała, nie wiem, w jakiś tier wyżej, także no jest średnio, ale wydaje mi się, że to teraz jest taki okres właśnie, w którym wszystko się jakby tam zmienia, buduje i wydaje mi się, że to właśnie zaprocentuje za jakiś rok, dwa. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jakie mam plany na przyszłość? Co zrobię, gdy C S nie będzie istniał? No wydaje mi się, że C S będzie istniał, a jak nie C S, to jakaś inna gra, bo tak naprawdę esport cały czas się rozwija. Ale jeśli no już nie będę grał jako zawodnik, to na pewno będę chciał zostać w esporcie. Nie widzę się jako raczej jakiś tam streamer mm, pełnoetatowy, bardziej coś, ale może trener, menadżer. Yy, czas pokaże, mam tam jakieś plany, zobaczymy. Na razie chcę się skupić jeszcze na graniu, więc zobaczymy. Czy miałem zwątpienie, żeby skończyć z graniem i zająć się czymś innym? No na pewno miałem jakieś tam zwątpienia i to nie raz, szczególnie kiedyś, gdy jeszcze nie byłem na takim poziomie jak teraz. Wydaje mi się, że każdy ma jakieś tam zwątpienia, ale no cóż mogę powiedzieć, cały czas próbowałem mimo wszystko i no i jakoś mi się udało dojść do tego, gdzie jestem i wydaje mi się, że każdy ma taką szansę, gdy po prostu będzie cały czas starał się polepszać swoje umiejętności i, no i walczyć, walczyć. Jak trenować oraz jakie ustawienia są najlepsze, jak coś osiągnąć? Żeby coś osiągnąć, to tak jak w każdej dyscyplinie sportu czy czegokolwiek trzeba dążyć do celu i po prostu trenować, poświęcać się, starać się być lepszym z dnia na dzień, robić wszystko w tym kierunku. Jeśli chodzi o trenowanie czy ustawienia myszki, to wydaje mi się, że to są, że to są preferencje każdego z osobna. Ja mógłbym też tutaj gadać pół godziny, bo też miałem tam dużo problemów ze zmienianiem myszek, ustawień, ale w końcu jakoś z tego się wyleczyłem, że tak powiem. Yy, może nagram kiedyś filmik w sumie o tym wszystkim. No ale no proponuję trenować na ten moment w taki sposób, żeby, nie wiem, oglądać demka, mecze lepszych drużyn, starać się myśleć tak jak oni myślą, yy, czyli podpatrywać, jak się zachowują w danych sytuacjach. Oczywiście trenować aima w, yy, na jakichś tam serwerach deathmatch czy aimbots. Także wydaje mi się, że takie podstawy to są, no a później każdy musi sam zobaczyć, co dla niego jest lepsze, co najlepiej wpływa i tak jak mówię, no trzeba dążyć do, do celu. Jak utrzymać dobry wzrok przy tak dużym czasie spędzonym przy komputerze? W sumie to jest bardzo ciekawe pytanie, ale nie mnie to oceniać. Ja osobiście nie mam żadnych problemów ze wzrokiem, mimo tego, że siedzę już, nie wiem, od piętnastu yy, dobrych lat przy komputerze po, nie wiem, sześć, dziesięć, dwanaście godzin na dzień. Więc nie mam pojęcia, jak o to dbać. Yy, nie wiem, może w przyszłości będę miał problemy ze wzrokiem, na razie jest ok. A wydaje się mi, że to musiałby się wypowiedzieć jakiś specjalista, okulista, bo na pewno są jakieś sposoby, żeby po prostu ten wzrok jakoś tam o niego zadbać. Z którym teammate'em najlepiej się dogadywałeś, dogadujesz? No ja tak naprawdę z każdym się zawsze w miarę dobrze dogadywałem, jestem raczej bezkonfliktową osobą. Oczywiście miałem tam kilka osób, z którymi się bardziej przyjaźniłem, no na pewno mogę tu wymienić właśnie Destra, jeszcze z czasów właśnie jeden sześć jak graliśmy, C S G O w sumie na początku też, Innocent oczywiście, Michu, yy, czy Kaper ostatnio na pewno, no, teraz Mynio w Wiśle, także nie, no ja tak naprawdę ciężko mi wymieniać osoby, bo potem kogoś pominę i, i się ta osoba obrazi, ale no wydaje mi się, że zawsze tam miałem dobre kontakty z moimi zawodnikami. Czy jakaś polska drużyna przebije sukcesy Virtus Pro? No na ten moment nie ma takiej opcji, ale chciałbym, żeby pojawiła się drużyna, która, nie wiem, za jakiś czas będzie wygrywać największe turnieje, bo brakuje tego polskiej społeczności, kibicom. Także no miejmy nadzieję, że jakoś to ruszy i tak jak mówię, liczę na to, że za rok, dwa powstanie jakaś drużyna w Polsce, która zacznie mieszać również na scenie międzynarodowej. Czy jest jakaś decyzja w Twojej karierze, której żałujesz? No ciężko mi powiedzieć na ten moment, musiałbym się poważnie zastanowić. To, co mi przychodzi na myśl, to na pewno to, że zmieniliśmy w Kinguin Furlana i wzięliśmy Hypera, to był chyba błąd. No ale jakoś tak typowo to, to, to nie wiem. No, nie przypominam sobie, żebym czegoś żałował. Ogólnie z wszystkich swoich jakby tam kroków ja jestem zadowolony, niczego nie żałuję, bo tak jak mówię, swoje też wygrałem już, gdzieś tam znalazłem się gdzie jestem, a dalej jeszcze walczę i mam nadzieję, że jeszcze więcej przede mną. Czy jak byłem młody, to spodziewałem się, że osiągnę sukces we sporcie? No zdecydowanie, tak jak wspomniałem wcześniej, nie spodziewałem się, że będę profesjonalnym zawodnikiem. Zresztą jak ja byłem młody, to esport praktycznie jeszcze nie istniał. Wszystko się dopiero zaczynało, więc no, nie myślałem o tym, żeby być e-sportowcem, bardziej o tym, o tym, żeby być piłkarzem, sportowcem prawdziwym. No ale dzięki C S G O wszystko poszło do góry i no i udało się. Jaki jest wpływ kariery gracza na życie osobiste? No na pewno jest to spory wpływ, ale wydaje mi się, że w każdym, w każdej dziedzinie, gdzie chce się coś osiągnąć, czy w sporcie, czy w e-sporcie, to no, trzeba się wyrzekać jakichś innych yy, rzeczy, więc no w moim przypadku też tak na pewno było nieraz, że tam musiałem odmawiać przyjaciołom, czy, czy nie wiem, czasami czegoś sobie odmówić, żeby trenować, czy jechać na jakiś turniej, no ale z czasem to też procentuje. Zresztą wiadomo, no jak chcesz coś osiągnąć, to musisz to dawać z siebie sto procent. Ja też akurat udało mi się pogodzić czy jeszcze naukę z graniem, bo udało mi się skończyć studia, także no wszystko da się zrobić, ale na, na pewno czasami trzeba po prostu sobie coś odpuścić. Czy jest jakiś gracz, z którym chciałbyś grać lub taki, z którym już nigdy nie zagrasz? No na pewno są zawodnicy, z którymi gdzieś tam chciałbym jeszcze zagrać gdzieś tam w swojej karierze czy pod koniec. Oczywiście są to ludzie, z którymi gdzieś tam bardzo się przyjaźnię, o których też wcześniej wspominałem. No i są też tacy, z którymi już nie zagram, ale no tutaj nie będę mówił, bo wolę takie rzeczy zachować dla siebie. Czy będę robił jakieś filmiki, poradniki na przykład z taktykami? No mam w planach, już w sumie miałem wcześniej w planach robić coś takiego, ale z powodu tego, że mam drużynę i, i dużo trenujemy, po prostu mam mało czasu, żeby jeszcze bawić się w jakieś nagrywanie, ale myślę, że z czasem pomyślę nad czymś takim, możecie też napisać, czy chcielibyście coś takiego, to na pewno da mi to motywację. No i też ogólnie myślę, żeby rozbujać bardziej YouTube'a, więc jak macie jakieś pomysły lub coś, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale związanego z e-sportem, C S-em, także możecie pisać. Jak radzę sobie ze spadkiem formy oraz jak ważna jest psychika w C S? No, psychika jest to chyba najważniejsza rzecz w C S-ie, o której bardzo mało się mówi, bo to już nie chodzi nawet o to, że ktoś ma słabą psychę i, i nie wiem, nie potrafi grać, tylko to już chodzi o to też, jak się pracuje w drużynie, gdy na przykład jedna osoba czasami się stiltuje, to działa automatycznie na cały zespół. Gdy ktoś zaczyna mniej mówić, bo nie wiem, nie wchodzi mu dzisiaj, nie, gorzej strzela, to to również oddziałuje. Także psychika jest istotną rzeczą i wydaje mi się, że to można byłoby się jeszcze bardziej zagłębić w e-sporcie. Ale ja nie jestem psychologiem, żeby o tym decydować. No a spadek formy jest to też powiązane z psychiką, bo właśnie jak ktoś ma gorszą formę, to też właśnie w jakiś tam sposób sobie może wkręcać, że już nie potrafi grać, bla bla bla. Także no trzeba sobie jakoś z tym radzić. Ja na przykład ze spadkiem formy radzę sobie tak, że odpoczywam od grania dwa trzy dni, jeśli jest oczywiście przerwa. No czasami też niektórym działa bardziej to, że muszą pograć więcej i dzięki temu im się znowu lepiej gra. Także to też jest raczej tam indywidualna kwestia. Czy stare Kinguin byłoby teraz najlepsze w Polsce i w top dziesięć H L T V? No szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć. No na papierze mieliśmy bardzo fajny składzik, zależy też które stare Kinguin, bo mieliśmy różne tam składy. Ale no myślę, że na pewno miałoby szansę w tej chwili być najlepsze w Polsce. Czy top dziesięć H L T V to ciężko powiedzieć, no. Wtedy też były inne czasy, ale też na pewno mniej się ludzie przykładali do wszystkiego niż teraz, bo jeszcze esport się nie był tak rozwinięty, w sensie C S sam. Także no nie mogę odpowiedzieć na te pytanie, ale kto wie? Twoje top pięć drużyn i zawodników w Polsce. Top pięć Polski to na pewno na ten moment Illuminar, ago, Aves, Wisła i Pakt. To oczywiście w takiej kolejności byle jakiej, nie od najlepszego do najgorszego. Jeśli chodzi o pięć graczy, to nie chcę wymieniać, bo ciężko mi wymienić pięciu. Yy, także Możecie sami wymienić. Co sądzę o kickach w F P L-u? No, szczerze mówiąc, nie śledzę w ogóle F P L-a i tak naprawdę za bardzo mnie nie interesuje ten temat. Mi się tam już dawno nie chciało grać. Kiedyś, jak powstał F P L, to grałem bardzo dużo, a później, jak dla mnie, gwiazdy zaczęły za bardzo gwiazdorzyć i też mi się odechciało grać tego. Teraz już w ogóle mnie tam nie ma, bo dostałem kicka za inactive, także ciężko mi powiedzieć. Na pewno dziwny był kick Morela ostatnio, bo tam słyszałem yy, właśnie, że były jakieś dymy, więc no na pewno dziwne akcje i, no i nawet nie umiem się wypowiedzieć na ten temat. Czy Valorant może zagrozić C S G O? Co sądzę o ostatnich zmianach? Ogólnie w Valoranta trochę pograłem i uważam, że jest to niezła gra, ale no w żadnym stopniu jeszcze nie ma podejścia do, do C S a. Fajnie, że jest jakaś tam alternatywa, bo też dzięki temu C S, w sensie Valve będzie musiało też robić coś więcej, żeby ludzie zaczęli jeszcze więcej grać, nie wiem, czy no jakieś tam robić ciekawe zmiany czy update'y. Także na pewno to jest na plus. Wydaje mi się, że Valorant w jakimś tam stopniu może zagrozić, ale nie raczej na tyle, że go wypchnie ze sceny. Jeśli chodzi o same zmiany w C S-ie, to ostatnio same na plus. Tak jak mówię, wydaje mi się, że właśnie Valve musi zacząć coś działać i tak robi. Na pewno fajnie, że tam znerfili S G, czy no zmieniają tam jakieś, na przykład chociażby to, że widać teraz, jak ktoś zabija przez smoka. Także coś tam się dzieje powoli, myślę, że będą zmieniać coraz więcej. Jeśli chodzi o Source dwa, to tak naprawdę nie mam pojęcia, o co w tym chodzi, bo się za bardzo tym nie interesuję, ale jeśli wyjdzie i ma dzięki temu C S lepiej działać, to jak najbardziej. Jak wspominasz Major DreamHack Winter dwa tysiące czternaście? Duże korzyści finansowe przyniósł zysk z naklejek? No tutaj też mógłbym nagrać kolejny odcinek, <laughs> jeśli chodzi o te pytanie, bo mógłbym tam dużo popowiadać. Jeśli chodzi o sam wyjazd, było niesamowicie, mieliśmy tam bootcamp dwutygodniowy, gdzie graliśmy z najlepszymi ekipami świata w tamtym momencie, było to dla nas niesamowite. Jeśli chodzi o naklejki, to też kolejny temat, który też można popowiadać na wiele sposobów, no ale nigdy nie dostaliśmy zysku z naklejek, bo e, szef, właściciel E S C nas oszukał. Jak najczęściej się witają z tobą fani, gdy cię poznają na ulicy? Szpero? Ty jesteś Szpero? No przeważnie tak słyszę, bo nie wiem, mam wrażenie, że ludzie nie wiedzą, że ja to ja. Czasami oczywiście podejdą, powiedzą się masz Szpero, co tam, no różnie, różnie, także yy, to zależy już od osoby, ale ogólnie nie przeszkadza mi to, jak ktoś mnie rozpozna, to wręcz robi się miło, chętnie zawsze wcyknę jakąś fotę, także jak mnie widzicie, to śmiało podbijajcie. Co będzie pierwszą rzeczą, którą zrobisz po zakończeniu kwarantanny? No przez tą kwarantannę to właściwie mam ochotę gdzieś wyjść i najchętniej to gdzieś, nie wiem, iść się napić ze znajomymi na piwko, gdzieś do parku, cokolwiek porobić takiego, czy na jakąś imprezę, Czy nawet na siłownię. No po prostu będę chciał wychodzić z domu, bo przez to siedzenie i myślę, że każdy tak ma, chciałby coś po prostu porobić, więc jeszcze nie mam sprecyzowanego co, ale no na pewno będę wychodził z domu. No i to tyle w tej pierwszej części. Mam nadzieję, że spoko w miarę odpowiedziałem na te pytania, które mi zadaliście. E, oczywiście na niektóre mógłbym się rozwodzić e, dużo dłużej, ale no też nie chcę tutaj Was zanudzać. A zapraszam już wkrótce na kolejny materiał, a typowo będzie tam o mojej nowej drużynie, czyli Wiśle Oli Games Kraków. Zostawcie suba i łapkę w górę. Pozdro.